Witamy serdecznie wszystkich czekających na kolejną serię wrażeń z cyklu Ligi PLCA. Niestety nie mogliśmy komentować meczu pomiędzy UVM oraz HSG, ponieważ no były małe problemy w dogadaniu się tych obu klanów. Poza tym serwer postawili na za mało slotów, no i skończyło się na tym, że będziemy dla was komentować mecz Nuke kontra Żydzi.
Ty, jakie? Nie Nuke, tylko... A nie, pardon, może...
Nuke, Nuke, dobrze mówię.
Ja się motam, przepraszam. Zaczyna się pierwsza runda, to jest mapa Asylum, którą zawotowali Nukę. No i zobaczymy, kto jest. No zdaniem kogo obstawiacie?
No szczerze mówiąc to nie wiem, bo Nuke ostatnio różnie grają, a Żydów bardzo dawno nie widziałem w akcji, także nie mam zielonego pojęcia, co tu się można... Pamiętam tylko, że Żydzi dobrze zagrali na tym Santa Cupie, też od PLCA i było wtedy dosyć dużą niespodzianką, że z jeden dzień wygrali, czy tam drugie miejsce zajęli, nie pamiętam, jak to dokładnie było.
No tak. No Ins nam może powiedzieć, bo dobrze tu taktyki rozplanowywuje. Oczywiście może wytłumaczyć, jak teraz wygląda taktyka drużyn przeciwników.
Szczerze mówiąc, pierwsza runda to był mały gangbang na samej górze. Nie wszyscy z zawodników Żydów zdążyli tam dobiec, chociaż właściwie zdążyli to może nieodpowiednie słowo. Po prostu ich tam było.
Szczerze mówiąc, w drugiej rundzie nie zobaczyłem <laughs> dokładnie, co tam się działo. A za chwilę wszystko myślę, że się okaże.
Ale to widać tu, że tu bardziej teamy nie tak, że szybko rundy kończą na górze, widać, że już kolejna drużyna tak, że wiesz, wszyscy się rozlatują mniej więcej, nie stoją w jednej kupie na górze i potem takie szukanie jest siebie. Tak jak ja zauważyłem na razie.
A co do tego, kto jest faworytem dzisiejszego meczu, to myślę, że klan Nuke, właściwie to Nuke, jak mówiliście, jest jednak na tyle doświadczonym klanem z Quake'a 3, że bez problemu powinien poradzić sobie z Żydami.
No generalnie też moje zdanie jest takie same jak twoje, bo z tego co pamiętam, to swego czasu nieźle ciśli, chociaż ostatnio mieli chyba jakiś zastój, po prostu chyba nie mieli czasu i nie grali, dlatego też no trochę się wahałem na początku, kto tu może być faworytem, no chociaż jak na razie widzimy, prawdopodobnie będzie pierwsza runda dla Żydów.
No i ja jestem bardzo ciekawy, im będzie ciekawszy mecz, tym lepiej dla nas i dla widzów, bo jest 2-1 i mam nadzieję, że to nie będzie mecz do jednej bramki. No i piękny telefrag.
I telefrag, czyli runda za darmo.
Ciekawe, że zawodnicy Żydów pozostali na samej górze, mimo to, że byli tylko w trzech.
Może coś nie tak u nich z komunikacją tutaj. Generalnie Husky bardzo narzekał na za małą liczbę FPS-ów, na to, że nie ma dźwięku i w ogóle jakieś tam ma chłopina problemy. O, właśnie teraz napisał, że ma 20 FPS-ów. Swoją drogą nie wiem, jakim cudem można nie mieć FPS-ów w tej grze.
No nie mów, że nie można mieć, bo ja w tym momencie nawet spektując tą grę, no oczywiście ostatniego czasu siedzę tylko na laptopie i mam 35, góra do 40, czyli można, a wiem, że wolałbym mieć chyba czasem ping 80-90, a komplet FPS-ów niż dobry ping FPS-y, gdyż w walce zwarte to jest tragedia, nic człowiek nie widzi wtedy.
O, widzę, że ktoś tu tam wchodzi na serwer. Chyba będzie jakieś wzmocnienie.
Chyba zmiennik.
Ukrywająca przyszła największa gwiazda tego, Żydów, tu mister znany z duela, no ale widzę, że <laughs> chłopak nie pozwolą mu wejść, tylko
Szokik tutaj wyraża swoje zdanie, że będzie WO, jeśli mister nie wyjdzie.
nie można, nie można.
Tak, zgadza się. Można tylko pomiędzy mapami.
Teraz mamy pojedynek Fraga kontra Matix. Matix ma bardzo mało punktów życia. Wystarczy jeden porządny shotgun lub rail i już po nim. Oj, teraz mają porówno.
Ale widz... No chciałbym, żeby Żydzi cisnęli, żeby było, znaczy w sensie nie, że tam za nimi czy za Szogdam jest to neutralny klan jak dla mnie, ale żeby było ciekawie, żeby był mapka, mapka za mapkę, runda za rundą, najlepsze było trzy mapki.
No, tak to by chciał każdy, kto to ogląda. Chciałby zobaczyć więcej ciekawych mapek niż tylko dwie, tak jak dzisiaj w dwóch meczach, które się dotychczas odbyły, miało to miejsce. Dzisiaj też były, dla tych, którzy się nie za bardzo orientują, były dwa Przepraszam, jedno WO. Ins oddali WO w meczu z Wodunem. Dzięki temu Woduni, tutaj troszkę odbiegnę od tego, co się dzieje na waszych ekranach. Woduni zajmują trzecie miejsce w grupie A i będą walczyć o wejście do wyższej ligi.
I niespodziewanie, żeśmy mówili nawet przy tamtym meczu, że Woduni nie mają szans wyjść, ale jednak żeśmy obliczyli nasze kalkulacje, to my przepraszamy, <laughs> szczególnie ja, bo to ja, moje obliczenia były wyśmienite. Myślałem, że Woduni są na straconej sytuacji, ale po wygraniu z Roxami i teraz po walkowerze z Ins są spokojnie zajęli trzecie miejsce, a nieoczekiwanie klan, no Frox, czyli tam mówiłem tam starsza Ultima, co byliśmy pewni, że spokojnie razem z WD, no i z Faka, że będą walczyć o play-offy, ale okazało się jednak Woduni nieoczekiwanie to jest też pierwsza sensacja, że wychodzą z tego trzeciego miejsca do play-offu.
Jeszcze tu mam takie info. Właśnie mi Chriso napisał, że jeśli ktoś jest ciekawy, jak tam właśnie mecz UVM-u kontra HXG, napisał mi dokładnie tak, że HXG wygrało pierwszą mapę z UWM, a na drugiej prowadzi już 5-4. Także jest ciekawie, bo raczej chyba obstawialiśmy na UWM.
Czyżby następna niespodzianka?
Powiem, że bardzo ciekawa niespodzianka, bo HXG w tej grupie, jak patrzę na tabelę, teraz na pewno się już nie pomylę w moich obliczeniach, nie ma szans na wyjście do playoffów, a za to UVM, jeśli chciałoby wejść do playoffów, musiało wygrać z HXG, no a tu wiadomo, już przegrali pierwszą mapkę, czyli chłopaki są w ciężkiej sytuacji, więc tam też jest bardzo... No chciałbym usłyszeć na TS-ie, bo na pewno tam się grzeje, ale zobaczymy, może też będzie ciekawie.
To może troszkę powinniśmy wrócić do gry, chociaż jest 7-1, także jak widzimy mecz do jednej bramki.
No mecz do jednej bramki.
Nuke na razie, że tak powiem, miażdży Żydów. Nie mają za bardzo nic do powiedzenia.
No widać.
Też troszkę szkoda, że kolejny raz widzimy dzisiaj Asylum. Zobaczymy, jaka będzie druga mapa, no ale troszkę to jest nudne.
No mam nadzieję, a mnie... Mów, mów.
Niestety w wykonaniu Żydów bardziej wygląda to jak FFA niż CA.
No oni generalnie przed meczem, tak jak wspominałem, bardzo narzekali na lagi i inne takie dolegliwości. Chyba chłopaki się z łapanki po prostu zebrali i powiedzieli, dobra, zagramy ten mecz, żeby nie było. Dla widowiska, dla publiki.
No ciekawi mnie mapa, bo to jest mapa Nuke, ciekawi mapa Żydów. Obstawiam, bo lubię, jak Żydzi, pamiętam, mieli swojego czasu dobrą mapkę, grali na DM20. No, wiem, że nie jeden klan na DM20 z Żydami nie dawał sobie rady, bo dobrze tam mieli taktykę.
A czy DN20 w ogóle jest w mapulu? Chyba nie ma w mapulu przecież tej mapy. Czy ja coś źle mówię?
Wydaje mi się, że jednak jest.
Jest, chyba w ESL-u jej chyba nie ma.
Też trzeba zaznaczyć, że tak, dobrze sobie Żydzi radzili na DM20, ale było to jeszcze za czasów, kiedy ta mapka nie była tak popularna jak w tym momencie.
No i tymczasem 10-1 dla Nuke.
No my tu gadu gadu, a już się mapka niestety skończyła, no i Nuke pewnie 10-1. No nawet jeden z zawodników z Żydów nie zdołał zdobyć fraga, więc widać, jaka była przewaga Nuke.
A Jamal mi tu podpowiada, że DN20 nie ma w PLCA, jest w ESL-u.
O, to dzięki Jamal za info, pozdrawiam cię Jamal serdecznie.
To jest nasz dobry duch, który zawsze służy swoją wiedzą.
My też czekamy, jaką mapa będzie wybrana przez Żydów, czekamy, co zawotują.
Miejmy nadzieję, że coś innego niż Overkilla, bo to by był po prostu jeden wielki...
No powiem ci tak, albo będzie ciekawe i Żydzi wstąpią do boju, będą walczyć w zwartym gronie, albo będzie tak, że Żydzi będą się gdzieś schować, no i będzie taka, no trochę jeszcze bardziej nudna mapka niż tamta.
Fail.
Może być dłuższa, za to nudniejsza, nie?
Ale tu widzę, że na pewno będzie... Na pewno chyba będzie zmiana. Mister zmieni kogoś, tylko jeszcze nie wiemy za bardzo kogo. Fraka chyba, Fragku wyszedł i wejdzie za niego Mister. Miejmy nadzieję, że wniesie coś do gry Żydów, ponieważ na pierwszej mapie no nie pokazali się za dobrej strony. Chyba jeszcze Żydzi dogadują się na swoim TS-ie, czy na czym oni tam siedzą. Co do mapy, chyba totalny spontan tutaj dzisiaj prezentują nam chłopaki.
No to nóż może widać z Leweja tam wpadnie mapka Insa, którą lubi.
Almost Lost.
O, to jest dopiero ciekawe. To naprawdę będzie ciekawa mapka, już się nie mogę doczekać.
Bardzo szybka, mała, kontaktowa mapa.
Taktyki to chyba nie będziemy opowiadać, bo to wiadomo, zwarcie chyba gronie nad jump padem i tam będzie wszystko rozgrywało. No i potem zobaczymy, który team się bardziej trzyma.
No, jakoś specjalnej filozofii na tej mapie nie ma. Chwileczkę, ja tu muszę sobie zmienić ustawienia, bo mam po ostatnim update'cie bardzo ciemno na tej mapie. Muszę za każdym razem zmieniać. To dobrze.
I się stało znowu naszego dźwiękowca i wideorejestratora było <laughs> słychać na komentarzu.
Nie było. Teraz.
To widocznie też 6, as Almost Lost, mapka, która naprawdę będzie ciekawa. Moim zdaniem zawsze tu mecze są ciekawe i tutaj AIM nawet tak nie rządzi, tylko też powiem Państwu, że trochę przypadek tutaj, bo nieraz widziałem,
Tu rządzi czasem fart.
no nie jeden lepsze klany tutaj potrafiły przegrywać z dużo niższym, niżej stawianym klanem.
Na przykład z nami.
No na przykład z nami.
Mieliśmy tu taką pasę, że nam się udawało ogrywać teoretycznie dużo lepsze od nas klany.
No i czekamy na ostatnie rendowanie.
Tu znowu dostaję info od Chrisa, że jest na drugiej mapie w pojedynku HXG kontra UVM. Na CA1 mamy wynik 10-7, czyli jest 1-1 w mapach. No i powiem szczerze, że troszkę żałuję, że niestety nie streamujemy wam tego meczu, bo jak widać strasznie ciekawy pojedynek tam się toczy i mamy I chłopaki grają trzecią mapę, także na pewno jest to ciekawszy mecz, no ale niestety tak się stało.
No myśmy naprawdę chcieli tamten mecz streamować, ale się nie udało, gdyż tamci koledzy z tamtych klanów założyli serwer tylko na bodajże 80 slotów, czyli przy stanie meczu 4 na 4, no to nie było u nas w stanie.
Na 10 lat.
No nie, po prostu byśmy się nie zmieścili. No a wiem, że chłopacy też mieli jakąś spinkę, już tam się niecierpliwili. No i nie bardzo byli chętni do zmiany serwera.
No dobrze, tak jak zaczynamy drugą mapę, także już może nie będziemy za bardzo wracać do tego, co się tam dzieje, chyba że...
Będziemy tylko składać relacje.
Tak, dokładnie. Tutaj jak na razie Nuke bardzo dziwnie ustawiło się dwoma zawodnikami po drugiej stronie jump pada. Jest 2 na 2. Obydwie drużyny mają podobny stack. Zawodnicy obydwu drużyn.
Teraz mamy na streamie Kłada, który no ma tak 50, 51 HP, no i teraz walka jest za każdy, bo każdy z dwójki, z pary boi się wyjść, żeby może nie stracić przewagi zawodnika.
Tutaj widzimy spam granatami. Bardzo ciężko jest wyjść stąd, jeśli ktoś spamuje.
O, 1 do 1. <laughs> Ale Husky.
Ale Husky ma bardzo mało, tylko 8 punktów życia, natomiast Markus aż 126, także bez problemu powinien to wygrać, jeśli nie zrobi jakiegoś głupiego błędu.
Tylko na razie widzę. Tylko że chodzi na railu i to też może być trochę, może nie wiem, czy wie, że on jest na lowu, czy ale zobaczymy.
Chyba już wie, już dostał info i pierwsza runda dla Nuke.
A najgorsze specjalnie Ins opowie nam teraz coś ciekawego.
No cóż, zawodnicy Nuke nie kwapią się, żeby pójść do Żydów. Chyba stawiają raczej na swoją umiejętność posługiwania się broni Instant Hit Weapons. Zresztą mnie nie dziwi.
Tutaj przewaga teraz w zawodnikach drużyny Żydów. Chyba będą mieli pierwszą rundę na remis.
No i cieszę się, może naprawdę ta mapka będzie ciekawsza bardziej. No i ja widzę, że
No, generalnie ta mapka może sprawić dużo niespodzianek. Także tutaj jeszcze możemy obserwować ciekawe, ciekawe wydarzenia. I jest 1-1.
no i oby tak do końca, żeby szli web w web. No i no, jak mówiłem, najlepiej, żeby jeszcze trzecia mapka, bo to w ogóle było wspaniale dla widowiska. No jakaś ciekawsza też jeszcze mapka, bo cieszy mnie, że w końcu Over i C1 Asylum dzisiaj trochę zniknęło z planu.
No, bez wątpienia najpopularniejsze chyba teraz mapy.
Dzięki Bogu.
Przynajmniej wśród tych klanów, które grały teraz. Dzisiaj.
No i trzech zawodników teraz znowu z Nuka, jeden z Żydów Husky. No zobaczymy, czy da radę.
Raczej nie da, bo ma jedynie 35 punktów zdrowia, także jest na smyrnięcie.
Ale jeśli Markusa teraz właśnie, który był na fullu, już mu tam pociągnął raila ładnego, to ma okazję.
Tak, tylko że właśnie widzę, że wszyscy zawodnicy Nuke'a mają bardzo mało punktów zdrowia.
I piękna.
Szok 46, Husky 35, także...
Powiem ci, piękna runda dla Haskiego, bo tam ten Markus miał dość sporo, ponad setkę i było 3 na 1 i już zostało 1 na 1 i jest okazja, że Żydzi, gdzie wydawało się, że było 3 do 1. Chybione dwa raile, niestety.
Oj, tutaj nie trafił szok. Chyba nerwy go zjadły.
Będzie w szoku. O, teraz to już.
O, prawie w plecy, kolejny, trzeci rej. A Husky podobno dźwięku nie ma.
Chyba wie, że jest na wizji.
O, pięknie, Husky.
Pięknie.
Aż tu muszę buźkę puścić.
Powiem ci, klasa zawodnika była wspaniała.
No to był totalny chyba random, skoro on dźwięku nie ma, także tym bardziej jest to interesujące.
Wiem, że na Asylum na pewno mógł mieć mniej FPS. Nie powinien mieć aż takie problemu z FPS-ami.
No ty to akurat czekasz z autopsji.
Ja to wiem, ja wiem, na jakich mapkach jest problem, jak ma się słaby sprzęt, czy tam jakiś na laptopie się, ale tu raczej nie powinno być problemów. No i ciekawie, ciągniemy, teraz Żydzi prowadzą.
Teraz spojrzałem na tabelę wyników, no i tu właśnie widzimy tego gracza Mistera, który wszedł za fraga i no nie ciągnie jakoś specjalnie wyniku. Jest ostatni jak na razie.
Jeśli możemy prosić, to nasz realizator mógłby dać nam teraz, zobaczymy, jak mu sobie radzi.
Jak na razie kampi.
Delikatnie. No i spamuje zakietami, ale byłoby z LG już tam.
Ale ładnie tutaj Rej w powietrzu. Składa sfragował. Chyba usłyszał, co mówiliśmy i wziął się w garść. Oj, kolejny Rej.
Drugi piękny rail, piękne.
Troszkę fartowny, ale frag to frag. O.
I zobaczymy, czy kolega Żyd <laughs> da radę.
Teraz w defensywie. Oj, trzeci, no. Jeszcze, oj, niestety.
A, i że się nie udało teraz. Ale mówiłem, że mapka będzie ciekawsza w zwarciu i nie jest tylko dynamiki tutaj jednak.
Prawie, prawie.
I pokazali niektórzy zawodnicy, że piękne akcje.
No. Tak, zgadza się, jak na razie Żydzi dają radę.
Pewnie jakby znalazł jakiegoś dobrego kolegę z klanu, który się dobrze zajmuje na grafice, powiem ci, z naszych streamów i meczów tutaj można by naprawdę jakiś fajny filmik skołować jako play-offy, czy tam start do ligi PLCA, najlepsze akcje, najlepsze mecze i jakieś tam, wiesz, powiązania z tym. Ciekawie by to wyglądało.
No, mogłoby być ciekawe, gdyby ktoś się tym zajął, ale szczerze mówiąc, to dużo, dużo czasu trzeba poświęcić, żeby coś takiego nagrać. To no, nie jest taki hop siup niestety.
No na pewno, na pewno.
Tymczasem 4-2 dla Nuke. Odeszli na dwie rundy, zobaczymy, co na to Żydzi.
A Żydzi na to niemożliwe.
<laughs> Żydzi na... Nie.
W ogóle nazwa klanu jest trochę taka, że tak powiem, nie wiem, czy to można nazwać antysemicka, czy oni nie lubią, lubią.
Dwuznaczna.
No ale wiesz, pamiętam wcześniejsza nazwa Zydzi to była jeszcze przez jakiś czas Busyjon, potem, no nie pamiętam, ale kilka nazw było takich już związanych religijnie, antyreligijnie, ale tam chłopaków nic nie ma. Nazwa nazwą, nazwa klanu to każdy sobie rzepkę skrobie, co tam chciał sobie wymyśla.
Chcieli po prostu być charakterystyczni. Jeszcze ten różowy kolor dodaje im, wiesz,
Impetu.
fejmu im dodaje.
Ale jednak Nukę widzę zapał wiatr i taktykę jakoś może miara tą mapkę, już odskoczyli na 4 mapki.
6-2. Odskoczyli, odskoczyli, co teraz zrobią Żydzi w tej sytuacji? Czy zdołają wykrzesać jakieś siły, żeby przycisnąć Nuke? Może zobaczymy tu jeszcze trzecią mapę, nie wiadomo.
Oj, chyba najwidoczniej nie bardzo widzę to, żeby już coś siebie wykrzesali. Nawet przyjście mistera, który teraz patrzę w tabeli przewodzie, a tam miara jest bliska, odległość punktowa między sobą, ale to nie zmienia faktu, że jednak no, Żydzi nie dają rady Nukę i Nukę przewyższa jednak klasą.
No a jeśli ty patrzysz w tabelę, to ja też zerkam w tabelę i widzę właśnie tutaj Kłada, który bardzo odstaje w swojej drużynie, ma aż 56 punktów, 16 fragów i 5 deadów, także naprawdę jest, że tak powiem,
No 20 punktów, ponad 20 punktów przewagi ma nad drugim w tabeli, więc to jest dużo, a Żydzi jednak mniej więcej to się waha między 32 w tym momencie a 27, czyli to jest no równy podobny skill, dobry, tak.
najlepszy w swojej drużynie. Podobny skill. Może to po prostu jakaś ulubiona mapa Kłada, nie wiemy tego.
A po prostu fartownie wchodzi, jak to mówię, że ta mapa czasem jest fartowna i dobre miejsce wystarczy złapać, czasem można tylko punktu złapać. Ale to już mniejsza z tym.
To raczej na publiku takie farty. Killero tutaj ładnie pocisk Markusa. Nie wiem, czy to wiedzieliście, pewnie nie.
Tak, troszkę naiwne zachowanie gracza Nuke.
Nie tejku, nie wiem nic o UWM, na razie mi tu Chriso nie daje żadnej relacji. Pewnie zacięty mecz.
A to ten bardzo emocjonujący mecz, to niestety nie dało się streamować, więc na pewno te widzowie są ciekawi, no więc tego też się pytam.
Wracając do meczu, Nuke już widać, że dąży do...
No dochodzą chłopaki, dochodzą.
Chociaż Mister w tym momencie ma...
Obaj zawodnicy Nuke Low.
Chriso mi napisał, że na DM6 jest 6-0 dla UWM.
Jest szansa dla Żydów.
Także się chyba zdenerwowali bardzo tą straconą mapą.
I naprawdę.
I cisną HXG.
No i widać, że chcą chłopaki wyjść do playoffów i chcą wyjść na pewno chyba do pierwszej ligi.
Już 9-0.
Ale jakby HXG wygrał mecz, to na pewno byłoby kolejne zaskoczenie.
No ważne, że urwali mapę także.
Wydaje mi się, że Mister mógł spokojnie też shotgunem skończyć, nie bawiąc się z railem, no i tak się zabawa railem wyszło, że 8-3, a mogło być 7-4 i byłoby dalej w miarę kontaktowo.
Że 8-3. Teraz bardzo ważna runda, jeśli będzie 9-3, no to już bardzo ciężko będzie odrobić to Żydom. Bardzo, bardzo niefajnie to wygląda na tabeli wyników, gdy przeciwnik ma 9, a ty zaledwie 3 rundy.
No psycha siada totalnie, nie ma co ukrywać, ale widać, że Żydzi się bo usłyszeli, zebrali się i szykuje się im kolejna runda.
I pociśli, tak, jest czwarta runda dla Żydów.
No chciałbym, żeby tak dogonili. Tak chciałbym. Ale wiadomo, nie każdy mecz jest taki, że wyrównany mecz, jak przykładowo tam HXG i że jedna drużyna wygra jedną mapkę, druga drugą i kończy się to na mapce trzeciej. No niestety nie zawsze tak jest.
No tak, nie wszystkie mecze mogą być tak ciekawe.
Oj, usmażeni zostali Żydzi na środku.
No i chyba już...
I dziewiąta runda dla Nuke. Czyżby to już była ostatnia, czyżby to był koniec tego pojedynku? Zaraz się okaże.
Najwidoczniej to wskazuje, że Żydzi widzę po 4 rundy ugrali, ale chyba i tak nie mają pomysłu na tą rundę. Ale oby jeszcze było ciekawiej.
No niestety trudno już coś w takiej sytuacji, gdzie jest 9-4 wymyślić, no także już jest 4-2.
Zobaczcie.
Przewaga dwóch zawodników, no już raczej nie przegrają tego. Nuke, ostatni zawodnik i zaraz będziemy mieli GG.
No i w tym momencie
W tym momencie kończymy.
widać przewagę Nuke, 4 zawodników na polu gry kilkakrotnie zostawało, więc co widać, że chłopcy wyższym skillem dysponują. Albo i z graniem, bo może nie skillem, ale widać, że z graniem na pewno lepszym.
Także no niestety nie był to najciekawszy pojedynek. Ale co zrobić? Miejmy nadzieję, że w przyszłości będziemy oglądać ciekawsze mecze.
No. My czekamy na skończenie wszystkich innych meczów lig i każdej grupy, no i na play-offy, i na kolejne nasze komentarze i transmisje, za co zapraszam.
A my się z wami już żegnamy. Dobranoc i miejmy nadzieję, że do usłyszenia.
Do zobaczenia, hej!